Witam wszystkich serdecznie w kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą i teraz taki ten cykl nazywam Aktualności z podziemi. Tak se to nazwała, bo tak chciała, żeby po prostu trochę Was trzymać w takim, żeby dodawać Wam nadziei i odwagi i wiary. Nadzieja to wiadomo, matka głupich, <laughs> można to tak by było powiedzieć, ale żeby Wam dać takiej werwy po prostu. Teraz te aktualności, teraz tego czasu, w którym my teraz żyjemy, no jest bardzo intensywnie, jeszcze teraz ten kwiecień, marzec był bardzo intensywny, kwiecień jeszcze też będzie bardzo intensywny do maja, czerwca, no to jeszcze poleci może cały do końca roku. I teraz, żebyście po prostu się nie pogubili w tym wszystkim, co się dzieje. Teraz wywalo jeszcze cały czas wszystko, czego my całe nasze życie nie chcieli wiedzieć. Nie chcieli wiedzieć, nie chcieli widzieć. Wywalo wszystko, co nie jest już prawdą, nie jest taką wartością, w którą, bo my po prostu, my uwierzyli w pewne wartości, które nas w jakiś sposób determinują. Tak jak powiedziałam Wam, cały czas już w kolejnych moich filmikach, cały czas o tym trąbię i to jest jedna z najważniejszych rzeczy, to są te przekonania i programy. Ja nazywam to programem, przekonanie nazywam programem, jest mi łatwiej, to jest tak jakbyście do komputera wpisały program i on po prostu działa. I możecie afirmować, możecie robić różne rzeczy inne, myśleć o innych rzeczach, ale ten program będzie po prostu, on wystrzeli w nieoczekiwanym momencie, jak tako bomba, którą po prostu zapalnik się odpali i ona po prostu wystrzeli i wy, tak jakby już to działo poza wami. I to są te właśnie przekonania, programy. I teraz chcę Wam jeszcze, bo na pewno tutaj słuchają mnie też dziewczyny, czy mężczyźni też, bo już coraz więcej mężczyzn też przychodzi i na sesję i to mnie bardzo cieszy, bo mają ta odwagę spojrzeć tam do wewnątrz, do tego swojego wewnętrznego dziecka, do tego chłopczyka, który też zostawał odrzucany, zostawał pozostawiany sam sobie. No, te tematy z matkami, oni mają bardzo silne powiązania z matką, bo ta matka u każdego, i u dziewczyn, i u chłopaków, ona odgrywa niesamowitą rolę, ale potem właśnie mężczyźni, oni przenoszą to na kobiety swoje, na swoje partnerki, że tej matki tak gdzieś tam w nich szukają i to musi być wszystko oczyszczone, zrobione. Nie lubię tego słowa oczyszczania, lubię słowo transformacja, to musi zostać zobaczone, uświadomione sobie, poczute i po prostu wybieramy potem inaczej. I to te wszystkie uwikłania, nawet spójrzcie, co jest w słowie przywiązanie.
Czy czuję się do kogoś przywiązana, czy związek, to kurde, mo tako, jak ja wejda głębiej w te słowa, to ja nie chcę czegoś takiego, nie chcę być do nikogo przywiązaną, bo ja wtedy nie będę wolno, ja chcę z miłości iść z kimś, gdzie jestem totalnie wolno. I ta miłość, ona płynie na przykład w związkach, w takich prawdziwych związkach i już takich uzdrowionych związkach, ta miłość prawdziwie płynie, nie z jakiegokolwiek przymusu, kontraktu, nie z jakiegokolwiek braku, tylko ona płynie po prostu z tego, żeście są tą pełnią i macie wszystkie te tematy załatwione, matki, ojca i tych rodziców. I teraz bardzo ważna rzecz, którą chcę wam powiedzieć, to tako, że nie porównujcie się nigdy z nikim i z niczym. Nie ma czegoś takiego, że są dwie osoby takie same. My mamy każdy osobny plan. I teraz są pewne osoby na tej planecie, które mają tak jakby te życie dziesięciokrotnie utrudnione. Dostały takie mocne cięcia, mocne uderzenia. I czujmy się wybranymi w tym momencie, po prostu uprzywilejowanymi. I tak jak powiedziałam i cały czas to będę powtarzać, nie przyszli my tu po urlop, nie przyszli my tu wypoczywać. Możemy w międzyczasie, to nie jest tak, że będziemy cały czas w turbulencjach, w międzyczasie będziemy wypoczywać, ale miejcie to z tyłu głowy cały czas, że wszystko, co do Was przychodzi, witajcie to z takim przyzwoleniem, aha, aha, taki bez oporu, bez tego oporu w sobie, że coś znowu chce Was tam jakoś dobić, zniszczyć, nic Was nie chce zniszczyć. To wszystko, w co Wy wierzycie, tak to będzie. To jest takie moje przesłanie, w to, co wierzysz, tak to będzie. Jeżeli na przykład z tyłu głowy cały czas Ci przychodzą takie programy i myśli, to są te przekonania, to są te tak zwane demony, którymi nas całe życie straszyli, to są te nasze przekonania i my to se stworzyli. Oczywiście jak my były małe, czy byli my mali, to nie miałymy wpływu na to, jak nas programowali. Dlatego to jakoś nie było, nie mieliśmy na to wpływu, ale dzisiaj możemy ponownie wybrać. I teraz jeżeli z tyłu głowy masz jeszcze takie myśli, oj ja biedna, jak ja dużo przeżyła, jak ja dostała popalić, dostała taki wpierdol, że już leża Pekińczykiem na ziemi i co ja teraz zrobię i cały czas i są takie trendy w tej ezoteryce i w tej duchowości, słyszałam o tym, nawet byłam na takim szkoleniu, już o tym też mówiłam w poprzednich filmikach, dzieciństwo cię determinuje. Poprzez to, jak żeś miał przesrane, czy jak żeś miała przesrane i ileś tam miała tych kodów i tych przekonań, to to cię zdeterminowało i teraz masz tak przesrane życie, że będziesz to cały czas naprawiać. Ja mam całkowicie inne przekonanie już na ten temat, że ja jest uprzywilejowana, że dostała taki wpierdol, że po prostu nie wiedziała, gdzie jest tył ani przód.
I po prostu ciesza sie i dzisiej z tego, jak patrza oczywiście z perspektywy, bo jak była w tych turbulencjach, to oczywiście niy było to takie śmieszne. I powiym Wōm szczerze, że tyn cały rozwōj to sōm takie fazy, że mōmy fazy na przykład mocnego przyspieszenia, mocnych turbulencji. U mie takŏ jedna faza i niy chcã was straszyć, ale to niy je do wystraszenia, tylko to je do powiedzenia wōm, że niy jesteście same z tym. Trwała 6 lat. I były takie fazy wcześniej, które trwały 1,5 roku i znowu wychodziłach tak jakby na wyżyny i znowu wum, i znowu spadałach tam nisko do tego, no, do tej ciemności gdzieś tam. I znowu wychodziłach, znowu wychodziła i znowu wum. I tak to były mocne takie cztery uderzenia, a teraz było 6 lat non-stop. I tam przeszłach taki po prostu wir wszystkigo, doświadczyłach praktycznie wszystkigo, co człowiek mógłby doświadczyć z takich emocji związane ze stratą całkowicie swojego mienia, ze stratą wszystkich rzeczy, które posiadałach kiedyś, ze stratą wszystkich ludzi, którzy byli do mnie ważni. I po prostu zero wsparcia, poczucia wsparcia. Ale zawsze gdzieś ten wszechświat mi posyłał pewnych ludzi, którzy byli do mnie całkiem obcymi ludźmi, którzy w tym czasie gdzieś mi tam podawali swoja ręka i znowu coś szło do przodu. I teraz jak patrzę na to, to był taki rzeczywiście roller coaster, który tak no, po prostu to było, że mnie rozrywało mnie na wszystkie kawałki, jakiekolwiek sobie możecie wyobrazić, lęki egzystencjalne, lęki przed śmiercią, lęki przed odrzucenie, totalne odrzucenie, pozostanie samej sobie, nędza, do takiego stopnia nędza, że nie wiedziałach, czy mōm kupić se chlyb, czy mōm zapłacić rachunek. Po prostu totalnŏ nędza, poczucie totalnej biedy, nędzy i totalnego upokorzenia w tym wszystkim, w tym odczuciu, że jŏ nic niy umiem, że jŏ niy dōm se rady sama, że jŏ tego niy ôgarna wszystkigo sama i taki przygniecienie mnie tym całym ciężarem i ten lęk, totalny lęk przed byciem samą z tym wszystkim. I teraz tam w tym wszystkim docierałach do tych wszystkich takich głębin cieni i tych głębin tych przekonań, które jako dziecko zakodowałach, że jestem sama w mojej sytuacji wtedy, że to i tamto. I tutaj się otwierały furtki takiego świata wewnętrznego i to nie jest jakaś iluzja, że ja se stworzyła teraz takich, tak jak dzieci se tworzą jakichś takich przyjaciół, którzy im pomagają przetrwać. No nie, bo my żyjemy w tym świecie też i duchowym i po prostu te wszystkie bóle, które tutaj doświadczamy na tej ziemi, tak jak wam wcześniej powiedziałam, one są naszym budulcem do wzrostu. I ten ból, on prowadzi cię głębiej do tego, że jeżeli nie masz oparcia już w nikim, w żadnym człowieku, w żadnym Kobiety, w żadnym mężczyźnie, czy w rodzinie, czy w rodzicach nie macie tego oparcia. To po prostu to jest ten moment tego, jesteście po prostu uprzywilejowanymi wybrańcami w tym wszystkim, dlatego że my docieramy do miejsc, gdzie ludzie, którzy mają te wszystkie czynniki, które ja tu wymieniła, oni nigdy tam nie dotrzą, bo człowiek jest tak zbudowany, że on jak jest w strefie komfortu, to on się nie rozwija, no ni chuja, nie ma szans po prostu. No i po prostu w tym momencie, jak my mamy te parci i te tarci, jak ta muszla została zraniona i tworzy się ta perła w niej, to ta rana musiała być tak silna, żeby ten proces uruchomić, żeby ta perła się zaczęła wytwarzać. Także i to przyczyniło się do tego, że idziemy głębiej, idziemy głębiej do tego świata wewnętrznego, z którego my praktycznie pochodzimy i tworzymy tam więź. Tu może być ta więź zdrowo, więź ze źródłem. Będę wypowiadać te słowo źródło, bo pewne słowa też triggerują Was, one też muszą zostać uzdrowione, dlatego że zostali my kurewnie zaprogramowani przez religie, które nas cały czas trzymały w naszej niemocy, w naszej niewiedzy, w naszym byciu przeciętnym, jakimś takim małym. I to wszystko musi zostać uzdrowione, bo Bóg i miłość bezwarunkowo, ona ma całkowicie inny wymiar niż nam to zostało pokazane. I dlatego te momenty, w których my są i teraz przede wszystkim ten czas, kiedy to zostajemy odzierani z tego wszystkiego i są osoby, które na przykład przeszły już jakąś transformację i nagle czują, że znowu ich to tak przywalo, jakby drugi koło zaś ich przygniato, tak jakby zaś te same tematy wypływają do góry, ale one wypływają po to, żeby jeszcze głębiej wkopać się w to wszystko. I teraz, no bo wiadomo, mamy też pewne tematy z przeszłych żyć, to też może być jakiś koncept, zostawmy to na chwilę, to w to, co wierzysz, tak to będzie. I ja na przykład pewne rzeczy teraz tak są i je przyjmuję jako moja prawda, ale jestem otwarta na to, że one mogą się zmienić w jakimś czasie. I teraz do czego zmierzam? Chciałam powiedzieć jeszcze taką jedna bardzo ważną rzecz, że teraz na przykład jak mam teraz dużo klientów, którzy przychodzą i teraz jest taki mocny temat, mocno się pokazuje wkurw, mocno się pokazuje złość, wręcz wściekłość. Ta emocja wściekłości, złości i takiej wręcz rozwalającej wściekłości, ona jest tak silnie zakopana w nas, bo my musieli poprzez te wszystkie religie, poprzez szkoła, zobaczcie, co oni nam robili, wpisywali nam uwagi, jak my trochę odpalali. W kościele my siedzieli jak kuźwa na onym i tak pościskani i oj, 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 i oj, o święty, i taki, i owaki. I cały czas my byli w tym czuciu niepozwalania sobie na czucie takiej emocji, która nazywa się złość, nie, wściekłość, wręcz wściekłość. A ja słynna z tego, że jest królową gniewu.
Bo wszyscy klienci, którzy do mnie przychodzą, przychodzą z tymi tematami, bo jestem ekspertem od tego, że tutaj mogą oni to w pełni poczuć. No oczywiście <laughs> nie dostanę od nich wpierdol, tylko oni po prostu to sami przepuszczają, biorą odpowiedzialność za ta emocja i sami to przepuszczają i w tym momencie czują taką ulgę, bo te wszystkie pokłady tej niesamowitej złości, która tam siedzi, ona tam jest, oni ją wyprowadzają. I teraz w kolektywie, w całym tym społeczeństwie, które widzimy na zewnątrz, tak jak powiedziałam w ostatnim filmiku, ta ziemia nie fizyczna, tylko w energiach, ona się teraz rozdziela na dwie części. I są ludzie, którzy tam zostaną i oni po prostu będą się tam napierdalać, tak jak Wam to powiedziałam, oni będą się mleć w tym i nie będą chcieli wziąć odpowiedzialności za te swoje emocje, będą cały czas zwalać wszystko na innych, będą cały czas szukać winnych na zewnątrz i będą się tam szukać tych sensacji, bo te ego no chce się nasycać tymi informacjami złymi, tymi wiadomościami, tymi rzeczami, które są negatywne. A druga strona, i to nie jest, że oni są lepsi, gorsi, tu jest wybór, bo wybór należy do nas. My decydujemy o tym, jak chcemy żyć i co chcemy z tym naszym życiem zrobić. Choćby nie wiem, jak mocno cię życie przygruzowało, choćby nie wiem, jak mocno cię dowaliło, to to wszystko działo się, żeby tobie sprzyjać i żeby ciebie wykształcić na niesamowitego żołnierza światła, mogę to tak nazwać, i nie lubię też tego słowa, bo to też ten świat duchowy już to też przeinaczył, ja go do takiego wojownika, który stoi w swojej prawdzie. I teraz tutaj wybieramy teraz inaczej. Chcemy na przykład się konfrontujemy się z tym wszystkim, co w nas siedzi, z tym całym szlamem, z tymi wszystkimi emocjami niechcianymi, bo one nie są złe, bo ty potrzebujesz wkurwu, żeby powstać z nóg, z kolan. Ty potrzebujesz wkurwu, żeby dostać impuls na zmianę. Ty tego wszystkiego potrzebujesz i to są dobre emocje. One nie są złe, tylko nadano jej etykieta robi z niej ta zło. I jeżeli my będziemy przepływać tak jak fala, tak jak te dzieci, które są jeszcze takie czyste, nieskażone tymi wszystkimi programami i nie zostało im powiedziane, ty nie możesz teraz czuć gniewu, ty nie możesz teraz czuć wstydu, ty nie możesz czuć teraz wkurwu i tak dalej. <clears throat> I one przepuszczają, one się nie zastanawiają, co człowiek drugi o nich myśli. One po prostu powiedzą, ja cię nie lubię, ja nie lubię, że ty do mnie przychodzisz i one się nie boją tego odrzucenia, bo one jeszcze tego nie doświadczyły, tych wszystkich programów, które zostały im, tych mechanizmów obronnych, które zostały im wprowadzone. I teraz właśnie to jest po tej drugiej stronie są ludzie, którzy decydują, którzy zaczynają docierać do swojej mocy, którzy widzą te wszystkie programy, które nimi działają, bo my to wszystko z automatu po prostu tak jak życie nam się toczy, to tak zostało z nas Przez nas zaplanowane po pierwsze, a po drugie też tak zaplanowane do dupy na początku, żeby my poczuły ta moc w sobie, że możemy to wszystko przetransformować i zmienić. Nie ma sytuacji bez wyjścia, nie ma sytuacji, z której nie ma wyjścia, nie ma rzeczy, która mogłaby was tak dowalić, że nie będziecie mogli żyć w swojej mocy. Ona wam tylko posłużyła w tym, żeby dojść do swojej całkowitej mocy i swojego blasku. I nie bójcie się tej swojej mocy. I teraz jeszcze jedna rzecz, którą chciałam powiedzieć o tych właśnie, o tej odpowiedzialności, braniu odpowiedzialności za to, co do siebie wprowadzacie, do swojego systemu, czyli ja już teraz na ten czas oddzielam się od tych wszystkich informacji. Wiadomo, że tam to wszystko się dzieje, ale ja się oddzielam od tego, nie, że tego nie chcę widzieć, bo tak jak wam powiedziała, w momencie grozy, w momencie jakiejś akcji jostową do tego, jostową na ulicy do tego. Ale ja nie chcę się tarzać w tych wszystkich gównach i dużo takich rzeczy się też dzieje, bardzo mocno bądźcie czujni, wyczuleni na swoja intuicja, która wam podpowiada. Jest dużo też takich w tej polityce, takich pseudo, nazywają to też z podziemi i oni tak jakby sprzyjają temu ruchowi oporu, czy temu ruchowi, który działa na korzyść ludzi, ale oni są też wszyscy, kaboty mają zmazane, za przeproszeniem, jak to powiem, czyli marynarki obrócone w drugą stronę i wiele ludzi tam, ja na przykład na ten czas nie widzę ani jednego, który czysty, w czystych intencjach, no jednego widzę, który działa w czystych intencjach, to jest Irokez na pewno i on działa w totalnie czystych intencjach dobra dla ludzi. No i drugą rzeczą jeszcze, co Wam chciałam powiedzieć, że jeżeli będziemy to odzierać, te wszystkie programy z nas, to dochodzimy całkowicie do pojednania się z tą duszą, zobaczymy to w pełni, że tym, kim naprawdę jesteśmy, to jesteśmy bezwarunkową miłością, którą no, ona w tym ciele jest tak mocno zamknięta, że my jakbyśmy tak rzeczywiście ją dotknęli, to nas to po prostu, my się w tym, to jest takie odczucie, ja dotknęła tylko naparstka tego odczucia i to po latach tego kopania w tym wszystkim, odgruzowywania tego i wytrwajcie w tym, naprawdę. Ja jest żywym przykładem, jeżeli ja dała rady, to wy też dacie rady z tym. Bo też myślała, że już po prostu to nie ma końca. Te wszystkie emocje, które wypływały, one były tak sklejone z moją istotą. Ja sobie myślała, że ja już po prostu jest tylko tym i one były tak, to po prostu napieprzało codziennie. Ja nie widziała ani jednego momentu ulgi. I jeżeli ja dała rady, to wy też dacie rady. Z takich naprawdę turbulencji życia, które miałam i na początku mojej drogi w życiu, i w środku, i teraz. Także tutaj to wszystko mnie doprowadziło do miejsca totalnego odarcia z tego wszystkiego i zobaczenia tej bezwarunkowej miłości w pełni.
I mam taką koleżanka, przyjaciółka moja z Austrii, którą ona jest energoterapeutką i bardzo długo się już przyjaźnimy ze sobą. Się też wymieniamy różnymi informacjami i ona miała ojca, który był bardzo do niej dobry i który też w duchowości ją tak wspierał i on umarł już lata temu i ona na początku nie umiała sobie z tym poradzić. No i ona szukała takich ludzi, którzy łączą się z tymi duszami i no, chciała jeszcze od niego jakieś informacje dostać, bo nie umiała go tak jakby wypuścić z siebie. Wypuścić go i zacząć normalnie żyć. I on jej przekazał takie informacje i ona tego naprawdę doświadczyła, że całe ciało jej to pokazywało, miała gęsią skórę na całym ciele i takie drżenie wręcz. I on jej powiedział, ty nawet nie umiesz sobie wyobrazić tu, gdzie jestem, jako tutaj panuje bezwarunkowo miłość i tam nie ma żadnych sądów, osądów, żeście tu coś źle zrobili i pójdziecie się tam kajś tarzać w ogniu, czy w piekle, czy w czyśćcu, kurwa. To wszystko jest bullshit, bullshit, to są wszystko rzeczy, którymi nas straszyli, żeby my z lękiem wchodzili w ta, jak się skonfrontujemy już z tym miejscem, że już schodzimy z tej planety, to i dużo ludzi idzie w lęku totalnym na drugą stronę. Ja to przeżyła, bo odprowadzała też ludzi, była na łożu śmierci z ludźmi, którzy po prostu umierali i jeszcze dawała im tak jakby te ostatnie dni, dawała im tak jakby zmiana tego mindsetu, tego myślenia, że tam tak nie jest, jak oni zostali zaprogramowani. Także to, co on jej powiedział, tu panuje tak niesamowito bezwarunkowo miłość, to jest takie odczucie, które my tu na ziemi możemy odczuwać, ale te ciało nas troszeczkę ogranicza w tym, bo my w tym ciele mamy taką ciasność, bo my nie są ciałem, ale te ciało mamy. I też możecie się z tym ciałem zespolić, bo zaś dużo w tej ezoteryce mówią, my nie jesteśmy ciałem, my nie jesteśmy myślami, my nie jesteśmy tym czy tym, my jesteśmy tylko duszą, istotą duchową i tak dalej, ale my te ciało mamy i ono, to ciało jest naszą kotwicą i to ciało nas jakby też chroni i nas informuje o ludziach, jak do kogoś się zbliżamy, czy to jest do nas dobre, ciało się zacisko, jak coś jest nie tak do nas, ciało nam pokazuje i zróbcie sobie też taki rytuał, bo też zaś tego słowa nie lubię, ale mogę to tak nazwać, taki rytuał pojednania się z tym ciałem, podziękowania temu ciału za to, że tyle lat nas prowadziło, za to, że taka robota robi te ciało, regeneracji tych wszystkich komórek, musi przetransformowywać cały czas te nasze emocje, których my nie chcemy czuć i one są największym problemem, bo ja wam powiem, nie ma, ten cały Hopkins, on zrobił taką do dupy robota, za przeproszeniem, nie wiem, bo ja tak jedynie to, co czytam z zewnątrz, ja widzę no ta tabela z góry na dół i tu niebieski, tu czerwone I ja widzę tabela tak, na szerokość, ja nie widzę czegoś takiego tak. Ja widzę ta tabela tak, bo te emocje, które czujemy, nie wolno ich wypierać. My nie możemy powiedzieć, teraz tego nie ma, a jest tylko to miłość, radość, wow, i będziemy fruwać w przestworzach, a z tymi emocjami co? No kaj one pójdą do piwnicy zaś zawrzeć i tam będą buzować i będą chciały się... One chcą tylko być przepuszczane z automatu, bo wy nawet po oczyszczeniu tego wszystkiego, wy nie będziecie mieć takiego czegoś, takiego stanu, że będziecie cały czas fruwać jak ten Budda, nie wiem, na materacu albo na dywanie i was nic nie będzie dotykać. To jest kłamstwo, to jest kurwa iluzja. To po prostu nie jest prawdą bycia człowiekiem. Dlatego moim stanem takim największej błogości jest to, że ja mogę odczuwać wszystko, wszystko i po prostu nie robić se z tego żadnego problemu, że ja tak czuję. I nie robić też tego oporu i nie robić tego, o kurde, po co, czemu ja to teraz tak mam, ja tego nie akceptuję, bo te nieakceptowanie tego jest tym największym problemem. Czyli po prostu ja uważam, że ten największa błogość i największe dotarcie do takiego centrum jest to, że ja na przykład mogę w dniu dzisiejszym się czuć wypalono na przykład, bo dużo pracuję albo coś takiego i pozwalam. Nie walczę z tym, nie robię z tym coś, o, ja teraz muszę się podnieść, bo ja jest wypalona. Nie, ja pozwalam, po prostu jeżech wypalona, okej, puszczą, puszczą, totalnie puszczą, puszczą te całe odczucie tego oporu przed tym i wychodzę potem z automatu od razu, bo ta energia się natychmiast przetransformuje, jak wy na nią przyzwolicie. I to jest to, co chciałam chyba powiedzieć dzisiaj. Czyli nie jesteś ofiarą, jak miałeś przejebane dzieciństwo. Jeżeli rodzice nie wspierają cię teraz, jeżeli jesteś sama, jeżeli jesteś w nędzy, jeżeli jesteś w jakichś doświadczeniach trudnych, patrz na siebie jako na niesamowitego, uprzywilejowanego człowieka, ale nie jeżeli pozostaniesz w byciu ofiarem, tylko jeżeli weźmiesz to w swoje ręce i będziesz mogła to przetransformować tym, że będziesz to chciała czuć, bo to jest ta największa odwaga i odpowiedzialność, wejście do tego smrodu, do tego całego gnoju, do tego, co my cały czas wypieramy z siebie. I to nie jest jakimś umniejszeniem, że na przykład teraz nie masz pieniędzy. Nie jest umniejszeniem, że straciłaś rodzina. Nie jest umniejszeniem, że ci się związek rozwalił. Nie jest umniejszeniem, że dzieci się od ciebie odsunęły. Nie jest umniejszeniem, że ci się coś strasznego przytrafiło, jak śmierć dziecka na przykład. To nie jest coś, co ci chce przeszkodzić w twoim życiu, tylko to jest przywilejem, największym przywilejem, jaki sobie możesz wyobrazić. Możesz być dumny z siebie.
I po prostu najważniejsze jest nie pozostawaj w strefie komfortu. Jeżeli twoja praca ci śmierdzi i czujesz, że tam się już spalosz totalnie, to nie miej lęku ją zmienić, nie miej lęku wyskoczyć z tego, bo twoja dusza cię chce prowadzić gdzie indziej i ona nie zrobi tego za ciebie. I ona nie zrobi tego, że ona cię przymusi do tego. Czasami nas przymuszą tym, że nam po prostu odetnie ciało i ciało zostanie leżeć, że nie da rady już ruszyć, bo jeżeli naprawdę ona będzie tak mocno chciała, żebyś ty ten plan wykonała tutaj na tej ziemi, to ona będzie napierać, tylko zanim cię położy albo sprowadzi jakaś choroba na ciebie, to zrób to wcześniej i załatw to wcześniej, żeby na przykład wychodzić z jakichś miejsc, które są tylko do ciebie, żeby przetrwać, żeby ta strefa komfortu była i żeby te pieniądze płynęły. I ja wiem, że ja jest trochę kamikadze i ja zrobiła pewne rzeczy, które no totalnie, no może się wprowadziła w jakieś problemy, bo zrezygnowała z dnia na dzień z pracy, która widziała, że ona jest po prostu w ogóle nie jest w planie w mojej duszy, tylko ona była po to, żeby ją po prostu przetrwała. Na początku jeszcze mi się to podobało, ale potem zaczęły się tam różne problemy, zazdrość, mobbing i takie inne rzeczy. Oczywiście se to wszystko gdzieś tam pooglądała ze sobą, ale potem zdecydowała, że ja tu nie chcę w tym miejscu być, to nie jest miejsce dla mnie, oni tutaj mnie w ogóle nie szanują i nie będę tutaj w tym miejscu. No i po prostu wyskoczyła z dnia na dzień bez jakichkolwiek zabezpieczeń, bez jakichkolwiek na koncie jakichś zabezpieczeń. Wyskoczyła po prostu z dnia na dzień i dryfowała w takim miejscu, że żyła tylko dniem dzisiejszym, bo na jutro już nie było. Także wiesz, ja nie zachęcam Was do takich skoków, ale dlaczego nie też z drugiej strony, bo wtedy ja najwięcej wtedy zrobiła progresu i najwięcej wtedy pracowała nad sobą, żeby dojść do tego miejsca, gdzie ja mogę robić to, co ja kocham. I to nie chodzi o to, że teraz musicie z etatu wychodzić, bo są ludzie, którzy ten etat lubią i robią coś, co i się tam spełniają w tym. To nie musicie wszyscy być jakimiś biznesmenami albo czymś. Wy musicie być po prostu spójni ze sobą i to jest najważniejsze. Dobra, i to chyba będzie wszystko na dzisiaj, że zajrzech się nagodała, ale chcę Wam dać wiary teraz w tym czasie przede wszystkim. Jest moment, gdzie naprawdę czujemy się, naprawdę wywalą wszystkie emocje, pozwalajcie na to. Jeżeli nie umiecie się sami z tym poradzić, zgłoście się do mnie. Ja Wam w tym pomogę i przeprowadzę Was przez to i po prostu pokażę Wam, jak z tym pracować. No i po prostu przyzwalejcie, przyzwalejcie na wszystko, nie porównujcie się z nikim. Jesteście wyjątkowi, tacy jacy jesteście i jesteście tutaj po coś, jesteście tu w konkretnym planie i zacznijcie brać odpowiedzialność za swoje życie, żeby ten plan odkrywać, nie to, co wam narzucono przez rodzice, co wam narzucili, z czego się wam kazali uczyć. Bądźcie buntownikami w swoim życiu, idźcie naprzeciw temu, co zostało w was wprowadzone i zacznijcie odkrywać tak naprawdę, czego wy chcecie naprawdę w życiu. I szukajcie tych impulsów od środka, bo one tam są. Wejdźcie w ten wkurw taki i powiedzcie, kurwa, dość, pięścią w stół i nie, ja już tak żyć nie byda. Bo co wam to do ci wszyscy ludzie, którzy na zewnątrz patrzą i będą was oceniać, a oni i tak za was niczego nie zrobią i oni i tak nie są w waszych butach, to po co wam myśleć o ich opinii, czy zastanawiać się, co oni o was myślą, czy się wstydzić tego, czy powiedzieć, że oni będą, może was odrzucą, jak wy w końcu zaczniecie żyć swoim życiem. Także róbcie to po prostu dla siebie, bo po to tutaj jesteście na tej ziemi. Nie straćcie tej szansy, nie straćcie tego życia, żeby potem na łożu śmierci powiedzieć, żałuję tego, nie tego, co zrobiłach, ale żałuję tego, czego nie zrobiłach. Dobra, zostawiam wam z tym dzisiaj i cześć, do następnego razu. Pa!